dwudziesta druga. O, zrobiła się czterdzieści dwa, a była czterdzieści jeden. <clears throat> No dobra, nagramy jakiś filmik, bo, bo się dzieje. No właśnie. To jest aktualny układ chmur y, nad Europą. <laughs> Cokolwiek by nie mówić, jest to zajebiste, bo no nie wiem, to tak wygląda jakby górą jakieś tu dwie łapy, taki pies czy coś. Yy, chciał tu napaść. No właśnie, gdzie ta Polska się tu schowała? <coughs> Chyba tu gdzieś. No dawaj się, o tu. E, czyli jak widzimy, tak, no tu jest Polska, taka ciemna. Czyli ten górny jakby taki drapieżny mordą tu łapał Polskę, a to wygląda jakby drugi go tak podbijał mu szyję, aż tu czerwona gula. Kurwa mać, to szyja, no przecież szyja jest symbolem byka, no bo łeb jest symbolem barana na człowieku znaczy, a szyja byka i jakby tu można <laughs> powiedzieć przybij piątkę. To to wygląda w ogóle jakby jakaś taka łasica, coś, a tu jakby szczur czy pies. No i tu łbami, gdzie ten mordę, tu ma ten tu łeb, tu, a tu akurat jak na styku tych dwóch postaci jest Koszalin, czyli no aktualnie ja. <coughs> I tak jakby, <coughs> no, można powiedzieć, że ten z góry tak się tu rzuca przez Polskę na Ukrainę, a ten jakby wali go w szyję, w gardziel, czyli w tą tego byka, aż tu się zaczerwienił, albo przegryza mu, rozszarpuje i mówi nie da rady, nie? <clears throat> Nie no, to taki z pazury jakby jakiś taki, to jakby ptak połączony, może to gryf właśnie. No ja tak to widzę, no. Ale swoją drogą, czy to nie jest artystyczny widok? Przecież to zdjęcie zrobię w sumie, bo nie, teraz się nie da. <laughs> Teraz się nie da. No nie, bo to już teraz ładowane ścierwo, zaraz mi tu padnie. Oj, Zbynio, Zbynio, ogarnij się. No właśnie, ten Zbynio się nie może ogarnąć. Ale chciałem wam co innego powiedzieć, bo wziąłem ten nowy komp. Gdzie to jest? Cholera jakiś. Kurde, tych kabli tu. Jakieś zasilanie. Gdzie to tu będzie gdzieś.
Nie, no to jest nowy, nie no, w ten komp nie naładuje. <clears throat> Co za cholera. No słychać, że jestem zachrypły, gdyż żem cho choren, dalnie chory. <clears throat> Harcze i harcze. Flegma, głos chrypi. Ech, kręgosłup skrzypi. Piwa bym coś wy... Nie, wypiłem <laughs> już, to już nie będę pił. Czekajcie, tu z tej strony jest wejście. Kurde, co myślałem. Nie, no ten komp mnie do grobów pędzi. No, on podejmuje decyzję beze mnie i jakby wymusza. Co za... Jakby wymusza. Czekajcie, to naładować, jeżeli sobie tu podłączę teraz. Coś się zapaliło, to może i będzie. A jednak zwrotnie ładuje. No, no dziwne. No może i tak ma być, nie wiem. <coughs> Walić to, jak to mówią. Nie, bo tu mnie już dawno nie było, więc trochę czasu minęło. Jakiś dzień w ogóle jest dwudziestego siódmego grudnia. No, pamiętamy, a to było dokładnie miesiąc temu, dwudziestego siódmego listopada, <clears throat> kiedy nagrałem tą czarną chmurę z zachodu z tym takim duszkiem. Pięć dni później zmarła moja żona, jak wiemy, czyli to taka była sugestia, że idzie czarne mm, zachód, no, symbol byka, kapitalizmu, pieniędzy i ten. <clears throat> No i tu dzisiaj widzimy jakby uderzenie takie w gardło, czyli w byka, tego drapieżcę, który tutaj się czai na Ukrainę, czyli zachód, maślinka mu cieknie tu <laughs> z tego pyska, czyli no, no jakby chwycenie byka za gardło, za rogi inaczej. No tym bardziej jeszcze czerwone, nie? No maj to czerwień, wiemy. <clears throat> Wiemy, o co chodzi. <clears throat> Bo, no właśnie, mm, dzieją się ostatnio cuda. Dzisiaj rano nagrywałem i patrzcie, tu mam lampkę taką, widzicie?
Taką lampkę gaszę. A czemu to się pali? No patrzcie, zapomniałem wyłączyć. Yy, zapala się i świeci, nie? Nic nie ma. Gaszę. Świeci się, nie? I tak było zawsze, ale rano było inaczej. Yy, mówiłem, coś tu nagrywałem. Mówiłem o Wylatowie, że byłem z żoną i tam był ten <coughs> był ten rozbłysk, dwa tysiące piąty rok. I w tym momencie lampa mi tak dwa razy tak zrobiła, czyli zapaliła się, zgasła, zapaliła, zgasła. O, mówię, jaki symbol. Była, nie wiem, czy czwarta minuta, szósta sekunda nagrania, czy, czy czas taki był, bo to tak koło czwartej gdzieś się tam budziłem. No byłem szokowany, nie? Później znowu wyłączyłem tę lampkę i znowu ją włączam. Tak teraz, nie? I teraz się pali, nie? A tu nie, znowu. Czas, prac. Ja mówię, ze dwa razy tak zapaliła się, zgasła. Ja mówię, ja pierdzielę. No to ja znowu wyłączyłem. Mówię, jeszcze raz sprawdzę. <coughs> No i później włączam i patrzcie, jak się to odbyło. Czyli zapalam ten, ten jakby kolejny raz, żeby sprawdzić. A to, a to by się odbyło tak, patrzcie na sekwencję błysków. Ja to odtworzę, no trochę to dłużej będzie trwało, bo wtedy to trwało krócej, ale yy, to mniej więcej tak, patrzcie, zapaliłem, ona zgasła. Chwila przerwy, zapaliła, zgasła, zapaliła, zgasła, zapaliła, zgasła. A ja mówię, już będę liczył, nie? No i było jeden, potem trzy, to mówię cztery i będzie spokój, nie? Ale ona znowu, pach, piąty raz i zgasła i zapaliło się już potem, było spokój. <coughs> Czyli otrzymałem takie wyraźne przesłanie. Pięć sygnałów w określonym momencie i określonej konfiguracji, czyli jeden, trzy, jeden. No to łatwo każdy zobaczy, że to jest trzynaście, trzydzieści jeden, nie? Przynajmniej no, <laughs> ja tak to widzę. Yy, yy, czyli jakby ta trójka się podwaja, nie? Yy, trzydzieści trzy to jest yy, wiek, yy, kiedy Chrystus został zamordowany, nie? Ukrzyżowany. <coughs> Przez Judasza, czyli pieniądze, czyli szyja, byk, wiemy o co, wiemy o co chodzi. <clears throat> No właśnie, to tak symbolicznie odpowiada jakby zemsta na Judaszu, czyli schwycenie za gardło tego zachodniego Judasza, który chce tu Ukrainę przejąć, nie? Ma chrapkę na Ukrainę, nie? <clears throat> I to wam się wydaje, że to są jaja i żarty, a to nie, kochani, to jest magia. E, bo taka jest istota rzeczy, nie? Że ten cały Zachód trzeba chwycić za gardło i rzucić na glebę. <coughs> I wdeptać w błoto jeszcze, o właśnie. Zresztą to jest zapowiedziane i w Biblii, i w przepowiedniach różnych, w czterowierszach Nostradamusa, także no, to musi się stać, no i stanie się. No właśnie, liczenie na to, że Zachód tak weźmie i, i, i ten wystraszy się i da dupy, jak to się mówi, i spokornie odda te wszystkie <laughs> to, co nakradł z całego świata. No krótko mówiąc, podwinie ogon, nie? To tak jakby żądać, żeby byk y, tak spotulniał, <laughs> spuścił łeb i spokojnie poszedł do kieratu. No, sami wiemy, korrida, nie? Bydle wypuszczone atakuje do upadłego, aż w końcu go zabija któryś, nie? Wypuszczone na ulicę to samo. Ganiają, ganiają, aż no, do usranej śmierci. Nie ma mowy, żeby byk zrezygnował. To jest takie cholerstwo, które no, no nie poddaje się do końca. No weźcie Hitler, no. No walczcie, walczcie. Wysyłał w końcu dzieciaki z tą bronią do ostatniej chwili. No zgincie wszyscy, ale się nie poddawajcie. No bo on wiedział, że już jest koniec, już po nim i tylko no, albo się sam zabije, albo jak go złapią, to też go zabiją. Więc jemu tam zwisało, nie? Czy te Niemcy będą istnieć potem, czy tam dzieci, miał to w dupie, no. Tylko kazał walczcie, walczcie, no bo ciągle liczył, że może jeszcze coś tam się da ugrać. <coughs> Takie są właśnie byki, że nie ma mowy o zatrzymaniu się, wycofaniu, oddaniu tego, co nachapał i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Na pewno każdy zna takiego w okolicy swojej, takiego byczka, który yy, <laughs> wykiwał niejednego, nie? Czyli ktoś mu coś pożyczył, zrobił, obiecywał złote góry, a potem mówi pierdziel się, nie? I trzeba by go dosłownie zabić, <clears throat> żeby odebrać to, co powinien dać, nie?
No Jezu, no mam to, widziałem to, widzę to nadal w życiu dookoła, więc nie mamy o czym tutaj dyskutować. <coughs> To jest natura byka po prostu. Tak działa byk, no. Jasna cholera, czekajcie, bo tu czas leci, a ja tu gadam. Yy, ten. Mm, no właśnie, znajdźmy to. Chodzi o to, że no bo mówię, jak ta moja żona umarła, to zaczęły się tu takie dziwne rzeczy dziać. Już tu parę dni temu też mi tak mrygało światło w określonym momencie, tam godzina określona i określone moje tam jakieś powiedzmy działania, czy... No nie, no tu muszę jednak otworzyć. Określone, czekajcie. Cholera, zobaczymy, gdzie ja to wpisałem. Kurde, bo tu jest pełno, widzicie tego? Ale to chyba tu. O, mam. W ogóle jakieś dzisiaj, wczoraj chyba dzisiaj są zakłócenia G P S-u. No widzicie, co mi to pokazują. <coughs> Ci pajdę osraną. Nie no, przecz. Nie wiem, co to za strona jakiś. No, coś mi się to otworzyło. Yy, chodzi o tą przepowiednię. Młody prorok znów wstrząsnął światem. Polskę czeka coś strasznego. <clears throat> Tu piszą, że on podobno, on ma siedemnaście lat. <clears throat> Jak on tu się nazywa? Abhigya Anand. Młody indyjski jasnowidz. Tu miał jakieś poprzednie przepowiednie, które bardzo były trafne. <clears throat> A teraz zagadał, no i tu szok, na temat Polski. Pamiętamy tego Joszue, ten biskup nigeryjski, czternasty rok, trzydziesty pierwszy sierpień, który zobaczył liczbę szesnaście i zapyta, zdziwiony pyta, o co chodzi, i wtedy zobaczył Polskę. I powiedział, że módlcie się za ten kraj, bo to bardzo, bardzo ważne. No i ten też tutaj tak coś nawiązuje i to teraz. No tu jest.
Według najnowszej przepowiedni Ananda Polskę czekają ogromne zmiany, których nie można zignorować. Nie podał szczegółów, ale zasugerował, że zmiany te mogą wpłynąć na politykę, gospodarkę i kulturę kraju. Czy to koniec naszej historii? <coughs> No właśnie, typowe takie... <laughs> Zapytany o szczegóły, czekajcie, tu jeszcze dalej jest. Zapytany o szczegóły, Anand zaskakująco powiedział, że nie jest tutaj, aby straszyć, ale ostrzegać. Każda zmiana niesie ze sobą wyzwania, ale i szanse. Młody prorok jest przekonany, że Polska przetrwa. <coughs> No i co powiecie na to? Oczywiście <laughs> czujący przez skórę, <laughs> że są mendami, złodziejami, kanciarzami, te prozachodnie mędy, mm, srają w gacie, nie? Bo tak, wiecie, no się cieszą, że tu rządzą, że łupią tych głupich Polaczków, ile się wlezie i nikt nie reaguje. Cisza, spokój, nie? No jak osiemdziesiąt procent Januszy jest zadowolonych, to znaczy, że jest okej, nie? <coughs> Ale podskórnie czują, że, że to siedzą na, na gorącym krzesełku, jak można powiedzieć, i że w każdej chwili ten, y, ktoś im ten stołeczek zabierze, nie? I pieprzną na glebę. No i jeszcze zostaną wdeptani w te błoto, jak mówię. No to e, <laughs> dlatego tak komentują, nie? Że coś strasznego, koniec historii. Pamiętacie, jak ten Japoniec chyba <clears throat> Fiko Huto Sriko, jak komuna upadła, to wydał książkę chyba Koniec historii, już nic nie będzie, już jest wszystko cacy, tylko kapitalizm, yy, hulaj dusza, Boga nie ma i takie tam. <clears throat> Można zamknąć i spać, nie? Otóż nic, nic bardziej mylnego. <clears throat> Nie ma wiecznych cywilizacji. To gdzieś tam wam mówiłem. Jakiś amerykański generał, nie? Że on tak przejrzał historię i oszacował, że imperia trwają tak mniej więcej, żebym nie skłamał, dwieście pięćdziesiąt lat chyba. Czyli rozkwit, yy, znaczy start, potem rozkwit, potem pełnia i na końcu upadek.
A w fazie tego rozkwitu, tuż przed upadkiem, jest ostentacyjne bogactwo nielicznej garstki, zafascynowanie takim hedonizmem, zabawami, uciechami, no i seksem oczywiście. Jakby elita się bawi, ci właśnie rządzący, no wtedy jakby tracą kontrolę, czujność, te biedaki deptane i tak dalej, wkurwiają się i ich tam, że tak powiem, no we Francji to postawili gilotyny, nie? I ścinali im te łby durne, <clears throat> puste i naiwne. No i mieli rację w sumie. No i coś podobnego właśnie jest teraz, nie? Zauważcie, że jest bardzo mała grupka bardzo bogatych ludzi. W Stanach chyba jest dziewięciu najbogatszych na dziesięciu. No to już coś mówi o tym, nie? Że, no nie, no nie mogę patrzeć na te osrane gacie. Nie no, czemu to tu jest? W ogóle jakaś zboczona strona, bo tu ciągle wypinane dupsko. Kurwa, weźmy to stąd, bo normalnie nie mogę. O, kwiat lilii, a tu jest na stronie, ładnie, to i nie wiem, samo się zrobiło. Wygląda jak niebieska lilia, kwiat, no nie? Nie wygląda? Wygląda. No, też ładnie. <coughs> Ponieważ to już zaraz koniec, więc y, będzie się działo. Uwierzcie mi, będzie się działo. Jakoś tak tu ta strona duchowa się ożywiła od czasu śmierci żony. drugiego grudnia, przypomnijmy. No i tu jest ciekawostka, sto dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia trzy, data końca. Aha.